Ten chłopiec, który teraz tu ze mną siedzi, jest to mój syn Bartek. Ma teraz dziesięć lat. No w tym roku w grudniu będzie miał jedenaście. Urodził się jako wcześniak, skrajny wcześniak. Ważył niecały kilogram. Jest dzieckiem niewidomym, nie mówi. Uczęszcza w Stargardzie do ośrodka rehabilitacyjno-wychowawczego O R E F na ulicy Kochanowskiego. I co roku razem z żoną zbieramy na naszego syna jeden procent z podatku. Może, drodzy widzowie, przyłączycie się do tej akcji. Serdecznie zapraszam, zachęcam.
Ale to nie, nie.
Wow. Ale jak się trzyma tą równowagę sobie trzyma. No. To jest fajne. No.
Dobra, bądź siedzi bokiem to. Hop, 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 hop. Hop, dobrze. I teraz uwaga. Tutaj masz rampę. Hop. Druga noga. Hop. Świetnie. Brawo. I idziemy.
Tak wygląda Bartka zasypianie.